Piotra i Maćka. Piotr Majewski ma osiemnaście lat, jest uczniem piątej klasy Szkoły Podstawowej Specjalnej numer dwadzieścia cztery w Tarnowie. Obdarzony niebywałą siłą głosu, piękną barwą i poczuciem rytmu. Mimo że od najmłodszych lat przejawiał uzdolnienia muzyczne, po raz pierwszy wystąpił publicznie kilkanaście dni temu na siódmym festiwalu Integracja Malowana Dźwiękiem w Bochni. Tam został dostrzeżony i zdobył uznanie w oczach jurorów oraz publiczności. A dziś zaśpiewa dla Państwa w duecie z Maciejem Kujawą.
Maciek Kujawa ma też osiemnaście lat, jest uczniem drugiej klasy liceum ogólnokształcącego w Wągrowcu. Pochodzi z małej miejscowości Skoki pod Poznaniem. Muzyką zaczął się interesować, jak miał pięć lat. I, nie, pięć lat temu, przepraszam, pięć lat temu. Jest samoukiem, gra na gitarze elektrycznej i akustycznej oraz śpiewa. A w wolnych chwilach jeździ na deskorolce. Piotr i Maciek śpiewają piosenki z repertuaru zespołu Dżem. Outsider.
Brawa!
Gotowi jesteście?
Dobry wieczór, Kraków. Chociaż puste mam kieszenie, no i wody czasem brak. Ja już nigdy się nie zmienię, zawsze będę żył już tak. Nie słuchałem nigdy ojca, bo przestrzegał zbroją cię. W naiwności oczach chłopca dziś już wielu śmieje się.
Ale jedno wiem po latach, prawdę musisz znać i ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo zejść na psy. Kumpel zdradził mnie nie jeden i nie jeden przegrał, lecz nie szukałem zemsty w niebie. Co kto robi jego rzecz. Ta dziewczyna, którą miałem, chciała w życiu tylko mnie. Teraz innym jest na stałe. Każdy kocha tak jak chce. Ale jedno wiem po latach, prawdę musisz znać i ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo zejść, zejść na psy, ojej. Ręce w górę! Chociaż puste mam kieszenie. Dziękuję.